Of June. But what it is is something true, made up of these three words that I must say to you.
I just called to say I love you. Moi drodzy, no, no, któż z nas nie pamięta tego znanego hiciora Stevie Wondera? A to tak pomyślałem o tym, bo mm, słyszymy nieraz w komórkach, jak się odzywają różne takie właśnie hity, znane utwory, I just called to say I love you właśnie, czy <laughs> Miłość w Zakopanem gdzieś tam w markecie nagle leci i ktoś wyciąga komórę i odbiera połączenie. Ciekawa rzecz, że kiedyś, gdy komórki dopiero wchodziły w życie i nie każdy komórkę posiadał, to w takich niepożądanych momentach, jak na przykład msza święta, te komórki odzywały się bardzo rzadko. Natomiast dzisiaj, kiedy w zasadzie każdy taką komórkę posiada, od emeryta po przedszkolaka i w każdej kieszeni, w każdej torebce taka komórka się znajduje, to mimo że tych komórek jest tak dużo i każdy ją posiada, to one raczej nie, nie włączają się w czasie mszy świętej. Jakoś tam każdy pamięta o tym, żeby, żeby włączyć. A jednak czasami no, może się przydarzyć i to właściwie każdemu, że się zapomni. <laughs> I miałem taką sytuację właśnie ostatnio, podczas ostatniej niedzieli, podczas mszy świętej, kiedy odprawiałem Eucharystię i przyszedł moment Komunii Świętej w czasie naszej skromnej Eucharystii sprawowanej bez organisty, kiedy szedłem rozdać Komunię Świętą, już otworzyłem buzię, żeby zaintonować jakąś pieśń eucharystyczną i tu nagle poleciał hicior Wondera I just called to say I love you. No, w kościele konsternacja, oczywiście wszyscy tu się odwracają, jedni się uśmiechają. Biedna ta pani, ona zestresowana, gdzieś tam najpierw próbuje szukać tą komórkę, nie może jej znaleźć. Cały czas leci ta melodia. W końcu ją znalazła, zestresowana, ręce jej się trzęsą, <laughs> nie mogła jej wyłączyć, więc w zasadzie chyba nawet nie włączyła, tylko ta cała melodyjka wygrała tę całą swoją partię, która tam była przewidziana na czas nawiązania połączenia. I jak ona się skończyła, to wcale nie intonowałem następnej pieśni. Zostałem z tym wszystkim, bo dla mnie to było takie przesłanie. Potem tylko nawiązałem ludziom do tego i mieliśmy piękną refleksję. Bo ten hit Stevie Wondera, dzwonię, żeby powiedzieć ci, że cię kocham, był niezwykłym przesłaniem. Ja wiem, że to jest ani religijna pieśń, ani liturgiczne y, przesłanie, a jednak mimo wszystko to jest tak, jakby Pan Jezus chciał powiedzieć przez ten moment w Eucharystii, kiedy przychodzi, aby siebie dać jako pokarm, to mówi, ja się łączę z Tobą, dzwonię do Ciebie, chcę się połączyć z Tobą, żeby Cię zapewnić, że Cię kocham, że moja miłość jest tak ogromna. Dzwonię, żeby Ci to powiedzieć, łączę się z Tobą, żeby Cię zapewnić o tej miłości. To było tak cudowne. Komunia Święta jest właśnie tym zapewnieniem, tym przesłaniem Pana Jezusa o Jego miłości. I nie tylko On chce nam o tej miłości mówić i o niej zapewniać i daje tego dowód przez swoją ofiarę, ale On również chce nas powołać do tego, abyśmy nieśli tę miłość. I zobaczmy, że w niedzielę w Ewangelii będziemy słuchać tego właśnie przesłania. Żydzi zmierzają do Jerozolimy, idą na święto Paschy, bo o tym mówi Ewangelia. I generalnie Żydzi, idąc do Jerozolimy, ogromnym łukiem omijali Samarię. Nadawali kupę drogi tylko po to, żeby nie przechodzić przez Samarię. No wiemy już z komentarzy różnych i wiele razy to się wspomina, że te relacje między Żydami a Samarytanami były no, nie najlepsze, że tam był ogromny antagonizm. Oczywiście zdarzało się, że tam bywały jakieś przyjaźnie, dobre znajomości, ale oficjalnie te dwie nacje pozostawały w wielkiej nienawiści i w ogromnym antagonizmie do siebie, podobnie jak zresztą dzisiaj między Żydami a muzułmanami. Żydzi omijali Samarię. I Ewangelia mówi, że Pan Jezus postanowił wejść do Samarii, jednak nie został przyjęty. No, Samarytanie też nie byli dłużni i tak samo traktowali Żydów. Tam nie było najlepiej. A jednak Pan Jezus chce iść do Samarii, bo ma otwarte serce. On mówi, nie ma problemu dla mnie. Pamiętam, jak rozmawiał z kobietą kananejską, czy inne przypadki, kiedy przychodzili do niego właśnie z tam z Tyru, z Sydonu, z Samarii, by słuchać dobrej nowiny. I Pan Jezus idzie i mówi, dla mnie nie ma problemu, ja idę z miłością, a jednak ta miłość nie została przyjęta. I za chwilę Ewangelia mówi nam o powołaniu, że Pan Jezus powołuje, ale widzimy, jak są różne relacje, jak się tłumaczą, że no nie mogę pójść za tobą, bo tam jeszcze muszę ojca pochować, bo pole, bo inne tam, nie? I właśnie to jest problem. Pan Jezus chce, żebyśmy byli Jego uczniami, żebyśmy byli nosicielami Jego miłości, a my tymczasem zobaczmy, jak my się ranimy. Chodzimy do kościoła, przyjmujemy komunię świętą, ale jakże bardzo często wchodzimy w taki antagonizm, na tego nie możemy patrzeć, tego nie cierpimy. Tutaj dodamy tam jeszcze jakieś tam dwa słówka, żeby tylko nie najlepiej on się przedstawiał w nie najlepszym świetle innym, więc najlepiej jakąś tam szpilę tam wsadzić, pokazać jakiś negatyw o nim. Jakże nam trudno zdobywa się na przebaczenie, a jesteśmy chrześcijanami, jakże, jakże bardzo łatwo się wy, wymawiamy, jakże bardzo łatwo chcemy się usprawiedliwić, ale on mi takie świństwo zrobił, ale to tak nie może być, ale ja mu tego nie wybaczę. A Pan Jezus nas powołuje. My jesteśmy powołani do tego, abyśmy doświadczając tej miłości, chcieli ją nieść innym. Wsłuchujmy się w tę Ewangelię, bo to jest piękne przesłanie i wspaniałe zadanie. Jak się odważymy, to będziemy mieli radość w sercu i będziemy się łączyć z każdym, żeby powiedzieć mu, że, że też go kochamy, że dla nas jest ważny. Tego chce nas Pan Jezus nauczyć, bo On daje nam dowód na to, jak jesteśmy dla Niego ważni. I just call to say I love you. Przepraszam za mój angielski.